Cześć! W dzisiejszym odcinku nagrywamy Q and A. E, za- pytania zadała mi Kinga Metlak. E, czarny czy niebieski? E, ogólnie wolę niebieski. Dw- e, kot czy pies? Mam kota i psa, ale e, wolę psy. Sony czy Samsung? Ja mam Samsunga, więc wolę Samsunga. Komedia czy horror? Wolę komedię. Owoce czy warzywa? E, Warzyw nie lubię, wybieram owoce. Milka czy Wawel? E, zależy jaki Wawel i Milka, ale wolę Milkę. Rurki czy dresy? E, wolę rurki. Angielski czy polski? Oczywiście, że polski. Kot szaleje. No, teraz nic nie robi. Francuski czy niemiecki? Chodzę na francuski, więc wybieram francuski. E, wolisz jeździć na motorze czy na rowerze? Oczywiście, że na motorze. Mm, masz rodzeństwo? Tak, mam siostrę. Masz zwierzaki? Mam kota i psa, tak wcześniej mówiłem. Jeż- jeżeli chcecie mieć swoje pytania w Q and A, to piszcie w komentarzach. Jeśli wam się film spodobał, to lajkujcie. Yy, Jeżeli chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie. Dziękuję za oglądanie. Jutro będzie nowy filmik.